W poniedziałek TVN rozpoczął wielkie świętowanie 25-lecia nadawania. W sieci nie zabrakło życzeń od widzów, wielu nie zapomniało jednak również o głośnym wpisie Anny Wendzikowskiej, która zarzuciła stacji mobbing. TVN obchodzi w tym roku 25. urodziny. Z tej okazji w poniedziałek 3 października, w dniu, w którym w 1997 roku stacja rozpoczęła nadawanie, na jej antenie ruszyło wielkie świętowanie. Tego dnia stacja przygotowała bowiem specjalne urodzinowe wydania popularnych formatów, w tym Dzień Dobry TVN, które razem poprowadzili Dorota Wellman i Marcin Prokop. W porannym programie pojawili się specjalni goście, Monika Olejnik, Ewa Drzyzga i Oliwier Janiak. Widzowie mogli także oglądać jubileuszowy test wiedzy o TVN, w którym gospodarze śniadaniowego show oraz Robert Stockinger odpowiedzieli na pytania dotyczące stacji i podzielili się swoimi wspomnieniami związanymi z pracą. Gdybyśmy umieli, to byśmy zaśpiewali 100 lat, ale nie umiemy, więc nie zaśpiewamy. Zamiast tego powiemy Państwu, po pierwsze, dzień dobry, rozpoczął poniedziałkowe wydanie DDTVN Prokop. Ten dzień, kiedy 25 lat temu, dokładnie 25 lat temu nasza stacja zaczęła nadawanie. Zaczęła od naszego klasyka, od Mieszka i tej telewizji, czyli od Tomka Zubilewicza, potem pojawili się Fakty, a chwilę później pojawiliśmy się my, cali na biało i zaczęliśmy się z wami komunikować, powiedział Prokop. Zobaczmy, jak wyglądało te 25 lat w skrócie, zapowiedziała urodzinowy materiał Wellman. Zarówno na instagramowym profilu Dzień Dobry TVN, jak i pod urodzinowym spotem opublikowanym na koncie stacji pojawiło się wiele komentarzy internautów. Choć wielu składało TVN życzenia z okazji 25-lecia nadawania, nie zabrakło także wypowiedzi dotyczących ostatniej afery wokół stacji.
Przypomnijmy, że w minioną sobotę Anna Wendzikowska opublikowała w mediach społecznościowych przejmujący wpis, w którym zarzuciła byłemu pracodawcy mobbing. Był prezenterka DDTVN wyznała, iż nieprzyjemności, jakie spotykały ją w codziennej pracy, wpędziły ją w stany depresyjne, a nawet doprowadziły do pojawienia się myśli samobójczych. W osobistym wpisie Wendzikowska zdradziła, że w końcu postanowiła interweniować w sprawie sytuacji, których doświadczała w pracy i dzięki niej w stacji rozpoczęło się dochodzenie. Wielu internautów na instagramowych profilach stacji wspominało o wyznaniu Anny Wendzikowskiej i domagało się od TVN oficjalnych przeprosin oraz szerszych wyjaśnień. W licznych komentarzach powtarzał się również hashtag #StopMobbing. Co ciekawe, niektórzy użytkownicy Instagrama zarzucali też stacji usuwanie niektórych komentarzy. To właśnie dziś tvn.pl obchodzi swoje ćwierć wieku. Dziękujemy, że z nami jesteście. Czytamy pod nagraniem z Dzień Dobry TVN. Szkoda, że w tle mobbing, gratulacje, choć ostatnio mocno TVN podpadł widzom. Wiadomo, z jakiego powodu, a może z okazji tej rocznicy powiecie coś na temat koleżanki z pracy, której zniszczyliście życie? Średnik z okazji urodzin stacji życzymy więcej szacunku oraz życzliwości do własnych pracowników, a co w sprawie mobbingu Ania Wendzikowska, po tych wszystkich ostatnich aferach to póki co duży niesmak, a nie nastrój imprezowy, a co powiecie na temat mobbingu, tylu ludziom zniszczyliście życie. Średnik życzę następnych takich rocznic. Bardzo lubię wszystkie duety w DDTVN i inne programy. Ale jednocześnie jestem zniesmaczona informacjami o mobbingu w waszej stacji. Proszę, zróbcie coś z tym, może z tej okazji zakończą z mobbingiem w stacji, o którym mówi już coraz więcej ludzi głośno. TVN wstyd, miejcie szanowni państwo odwagę, zmierzcie się z oskarżeniami pani Ani, przeproście i nie udawajcie, że nie ma tematu, pisali internauci na profilu programu.
Komentarzy dotyczących mobbingu w szeregach stacji nie zabrakło także pod nagraniem urodzinowego spotu z udziałem jej obecnych gwiazd. Piękny prezent na 25-lecie. Ludzie wychodzili na ulicę za wolne media. Wstyd, #stopmobbing, ogarnijcie się i nie lukrujcie rzeczywistości. Najwyższy czas na rozliczenie się z oprawcami. Piękne spoty nie pomogą. Wstyd, czas na porządne oświadczenie, a nie świętowanie, możemy przeczytać pod wideo na profilu TVN. Przypomnijmy, że TVN zdążył już odpowiedzieć na wpis Wendzikowskiej. W krótkim oświadczeniu przedstawiciele stacji przyznali, że w redakcji DDTVN zdarzały się pewne niedopuszczalne zachowania, jednocześnie zapewniając, iż ekipa TVN dołoży wszelkich starań, by podobne sytuacje nigdy się nie powtórzyły. W jednym z wpisów na Instastories Wendzikowska zwróciła się bezpośrednio do byłego pracodawcy, wprost twierdząc, że ich dotychczasowe działania w kwestii mobbingu są niewystarczające. Drogi tvn.pl, macie dużo do posprzątania. Czas uderzyć się w piersi i coś z tym zrobić. Rozwiązaliście tylko najbardziej oczywisty problem dwóch osób, które przez kilka lat skrzywdziły i okaleczyły psychicznie, jak widzicie, na lata kilkadziesiąt osób. Ale nad nimi był ktoś, kto na to pozwalał. Nie wiecie, kto? Serio tego nie widzicie? Pytała celebrytka.